Właśnie, właśnie rozpocząłem.
O kurwa.
No to fajnie, będzie zabawa.
No będzie zabawa.
Będzie.
Mikołaj, <laughs> Mikołaj ma lekki czołg.
Mam nadzieję, że bez dźwięku.
Jakiego bez dźwięku?
Bo jak kliknę kurwa.
Ej, Paweł. Paweł, wiesz co? Kurde, aż mnie chciało. Ej, Paweł, wiesz co?
Hej, cześć, siemano, z tej strony wasz ulubiony Szumix, a dzisiaj zapraszam was do gry Heroes and Generals.
Paweł.
<laughs>
Paweł.
Ze mną jest Miku cztery trzy dwa jeden cztery trzy dwa jeden.
Ja pierdzielę.
I Pawson.
Kurwa. Teraz taka wstawka będzie za chwilę.
Aż ja mam... Aż...
Albo z tamtego Rage'a z War Thundera. Kurwa, ja pierdolę, no nie da się nic zrobić, kurwa.
No to...
A, trzech typów przed nim, a on kurwa do mnie strzela.
<laughs>
No, chcia, chciałeś coś powiedzieć, no, no.
Normalno, nie? Hej, cześć, siemano, z tej strony was ulubiony Szumix.
Ja pierdzielę.
No, chciałeś coś <laughs> powiedzieć.
Nieważne.
<laughs> E, nie, pewnie teraz, <laughs> nie, nie wiem. O, trzy, dwa.
O Jezus Maria, tylko osiem na... A teraz w ogóle zrobili gówniany ten...
Czy ja mogę zmienić ten czołg?
Filmik.
Czekaj, bo... A, wziąłem nie ten czołg, co chciałem, naprawdę. Co ja wziąłem? Boże, to nie mój czołg. Y...
Ej, ale wystrzały w Heroesach są takie słabe.
Paweł?
Szumix cały czas mi coś robi. Dlaczego? Ej, co jest pięć? Dlaczego ja się przyłączyłem na... Co Szumix robisz?
A, ała!
<laughs> Co on robi?
Ej.
<laughs> Ja uciekam.
Czekaj, Paweł!
<laughs>
No. O Boże, czekaj, bo mi się grafika zepsuła.
No ale Mikołaja!
Ej.
Mi się grafika popsuła trochę lekko.
Że...
Ha! Ej, bo mi bo wszystko mi zniszczyło na, na najniższe ustawienia.
Gdzieś Mikołaj został z tyłu.
Dobrze.
Obsrał się.
Co?
Ej, ej.
O chuj.
<laughs> Dobra, Paweł, z nami miejsce na chwilę.
Ty, w ogóle jest jakaś piechota.
To
Nie, nie ma.
W tej bitwie.
są boty. To są boty.
Nie ma.
Są boty?
To są... To są boty.
Serio?
Red Army Man, chyba nawet widzisz.
Ja. A no tak, bo dodali te boty takie.
Serio? Dodali jakieś boty?
No.
To ja może chociaż wezmę
W sumie to pierwszy raz z nimi gram.
jakąś broń.
O, widziałem czołg.
Myślałem, że ktoś? Nie ma nikogo, e, lipa.
Bo gdzie my jesteśmy? A my jesteśmy gdzieś tutaj.
Amunicja! Amunicja.
O. Kurde. Był typ z pan...
Ta.
E, T trzydzieści cztery jedzie. Chyba wysiadł.
Ta, nie, nie wyszedł. Zabił właśnie jakiegoś. Kurde, co tu się dzieje? Dobra, ja tam czołgistą jestem.
Dobra. Ja też jestem.
Ała, kurde. Ale jestem czołgistą, tylko że nie mam czołgu, wiesz? Ani H P.
Jak nie masz czołgu?
No bo, nie, no bo, za, no bo chciałem sobie wybrać, wybrać czołg, a niestety nie wybrałem żadnego. Ała, no kurde, no chciałem przebiec.
Ja ich flankuję.
No. Ja sobie może wreszcie jakiś czołg wezmę. Dziękuję. Wdzięczna, gdzie?
Kurwa mać! To nieźle ich sflankowałem.
Dobra gra. Co Paweł oflankował? Zabiłeś kogoś.
Typie, boty mi walnęły za trzy czwarte H P.
Red Army Man. <laughs> To są boty. To są takie...
Ale wiesz dlaczego mamy Panzerfausty?
Shit, dostałem.
Ej Paweł, to są Berni, to są Berni boty.
Dokładnie.
Big Bernie boty. No i wyjebało w kosmos.
No, bazukałem jeden na jeden.
Co do mnie zabił?
No to dobre. Dobry Paweł.
No mówiłem, że mi bot przyjebał.
<laughs> Ale to jest naprawdę fajne.
Może Heroes and Generals to tak gówniana gra.
A?
O, zniszczony zbiornik paliwa.
Czekaj, co, co powiedziałeś? A, a co, co? A War Thunder?
Wszystkie te gry są gówniane. Liga Legend tylko nie jest gówniana.
World of, World of Tank też jest. W O T.
O nie.
W O T chyba też jest zepsuty, tak?
Wszystkie gry są zepsute.
To po co grasz w ligę? Chodź.
Oprócz Ligi Legend.
O, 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 halo. Właśnie driftuję na skalę. Znaczy driftuję na tym, na, na... Taki drift, taki drift, taki mały.
Ile botów X D, co te boty?
<laughs>
One w ogóle wszystkie mają Panzerfausty, nie?
Get umarł. No, on sam.
One, one są O P? Co? Co ty? Nuby. To są Bernie boty.
Chłopie.
To są Bernie boty przecież, halo, panowie.
Są Bernie boty, wszystkie z Panzerfaustami lecą.
Nie no, wszystkie z, z, z tymi Sturmgewehrami.
Big Bernie boty.
O. Jak nic. Ślepy jestem.
No właśnie też tak trochę.
Ej, czekaj, bo kurde, a tam z tamtej górki, czy do mnie strzela w ogóle.
Dobra, zabiłem jednego bociora.
Ech.
Ich za- zabiłem jakiegoś typa w ogóle, kurde. Z...
Mikołaj.
Mm.
Bo ich jest dużo, wiesz?
Ja ich teraz robię z góry, nie?
E, no właśnie to prawie zrobiłem, tylko że niestety mnie jakiś I S dwa zdjął. Tak ja pewnie, ja go pewnie nie przebiję tym czołgiem, którym raz jadę.
Dobra, zabiłem dwóch.
Ale zniszczyłeś czy zabiłeś?
No zniszczyłem czołgi i zabiłem dwóch przy nim.
Nie no, ja Paweł nie wiem jak ty, jak ty umiesz grać z tym, kurde.
Bo jak na mnie O P boty się nie rzucają, to...
O P, to są Berni boty, a nie O P boty, nie znasz się, Paweł.
O P boty.
To są Berni boty.
O kurwa. A propos O P botów, chyba któryś mi przyjebał. Albo to jakiś czołg kamper w krzak.
Wszędzie coś w ogóle wybucha, no jakiś, o właśnie. Właśnie do Mikołaja
A, no i
Kurwa, skąd?
pruje I S dwa.
ja nie mogę nic zrobić teraz.
Tak, to chyba Big Bernie boty.
Yy, właśnie z drugiej strony mapy, Mikołaj. To jest I S dwa.
Big Chungus boty chyba. Dobra, naprawiam się.
O! Zniszczyłem mu przedział amunicyjny X D.
Lego, o. Dobra, już mu działa. Muszę strzelać gdzieś tak w takiej okolicy.
Dobra, ja sobie naprawiam czołg.
<clears throat>
Cześć, Czunix.
Cześć. Co tam, jak tam?
Kurde, jakiś wybuch. No nic, no, reperuję sobie czołga.
Ja umarłem znowu.
I S dwa.
I z dwa!
No mnie już właśnie mnie niszczył dwa razy, więc wiesz. No.
O, ja widzę Big Chungus boty.
Ty, jak nic ten I S dwa będzie mnie teraz kolejny raz niszczyć. Oj, blisko.
Ale typie, ja mu przedział amunicyjny zniszczyłem w ogóle, ty.
Co ci da przedział amunicyjny, jak go, jak go niszczysz?
O, a propos Big Chungus botów.
Nie wiem.
No właśnie.
O, Big Chungus boty. Czyżby to były one? Czy jakiś czołg do mnie napierdziela?
To są Berni boty, a nie Chungus boty, co ty?
Big Bernie boty.
Tak, to Big Chungus Bernie do mnie napierdalał. I mi zniszczył to. O Jezu.
Dobra, może uda mi się.
Czołgi średnie to.
Chociaż jest to bardzo niemożliwe, ale...
Czy będą wszystkie miałem?
Jest to bardzo niemożliwe.
Leci nasz w ogóle przez środek.
O kurde.
Hop, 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 hop.
Paweł, ty, co ty, Paweł, robisz?
Ja naprawiam sobie czołg.
Aha.
Te Big Bernie boty robią więcej niż Machines.
No. Szkoda, że no to by jeszcze nie ma, to by, to pewnie byłyby pierwsze wszystkie boty. Paweł, no kurde.
Co? O, tam przy... Tam biegł Big Bernie Chungus.
Ale mam kampę.
Już sprawdzimy, czy jeszcze nie więcej ich nie biegnie.
O, czołg jest dwa. Na wprost nas.
Na wprost nasz czołg?
Jest na, jest, jest dwa.
O chuj, gdzie on jest?
Widzę, widzę jakiś czołg.
Dużo, dużo Berni botów.
O, ja dostałem z tyłu na przykład.
Dużo Bernie botów.
Dobra, rozstrzelałem dwa. A ja z tyłu dostaję od Big Bernie botów chyba.
Chyba tak. Ała.
Kurwa. Ja tu driftuję.
E? Ciekawe. O!
Ja tu driftem jadę.
Uciekam. Może ucieknę, może nie. Proszę. Proszę.
Nie te trzeci.
Odsuń się, gościu. Dziękuję. Oj, dobra, jednak nie dziękuję.
Big Bernie boty mnie zniszczyły.
Dobra, ciul wysiadam sobie, to jest... Naprawiam czołg na środku tego pola. Dobry. Dobry.
Ja ich tu snajpię, nie? Wchodzą na lufarmatę, let's go.
To nie, niestety nie zabijasz Big Chungus botów.
Ja?
Nie, mówię do Mikusa.
O, ciul. Siadam. Wsiadłem. Okej, dobra, jednak nie wysiadłem. Znaczy, nie wsiadłem. Może jakieś bronie? Ale w sensie by przejął jakieś fajne bronie.
Typie, jestem czołgiem lekkim i ja ich tak cioram.
Ta, przebijasz ich?
O ciul!
No typie!
Za dużo was.
Dlatego masz sto osiemdziesiąt trzy wynik.
Kurde, wszędzie te Bernie boty są. Wszędzie Bernie boty.
A te Bernie boty są O P, no.
Kurde. Czekaj, ja sobie chyba muszę H C R wziąć jednak.
Kurwa mać, co to pierdolnęło.
Ej, Paweł, ty masz jako jedyny czołg zniszczony.
Tam ten czołg jeszcze żyje? Nie, on się spalił. I S dwa się spalił. Co się dzieje? Kurwa, to jest I S dwa.
Za dużo Bernie botów.
W ogóle tam jest kamp, czekaj, ja go spróbuję oznaczyć.
Co jest kamp?
To jest kamper jakiś.
Myślę, że kamp.
Dobra, już jedzie.
Ej, no Paweł to chyba dwa czołgi za chwilę niszczy, ty. Bez kitu.
Nie wiem, ale wiem, że Paweł właśnie umiera.
Co, Bernie boty?
Nie, I S dwa też, ale... No.
Ale sterowany przez...
Mm, Dobra, idę na Bernie Boty, czekaj.
Ale sterowani przez Bernie Bo... Sterowany przez Bernie Bota, tak?
No nie, bo Bernie Boty nie mogą mieć czołgów. Czoł ma- oni są tylko piechotą, ale i tak smutne.
Są zbyt O P.
No plus jeden. To ja teraz się wdzieliłem w piechotę, nie?
To ci mówię, że to są Bernie Boty.
I biegam jako piechociarz po prostu.
Ja, ja niestety nie wziąłem tego, nie wziąłem karabinu.
No widzisz, ale wiesz co, ja mogę mieć tylko karabin z dwadzieścia ammo.
A nie mogę żadnego karabinu. Tylko pistolet, tylko pistolet mogę mieć. Kupię, no, mogę sobie kupić, ale...
Ej, no bo by...
Cześć.
Big Bernie Bot mnie...
Typie, jak tu jest jakiś...
Nie, to nie był Big Bernie Bot, a myślałem, że to Big Bernie Bot. Nie wiem, zaraz się u Szymka. Cześć, Unix. <laughs> Cześć, Mikołaj.
Cześć. O, właśnie mi się ammo skończyło, wiecie?
To chodź do nas. Mamy wesołego Hetzera.
Jadę do was. A, a mam uzupełnianie broni. O.
A, po, powróciłem już.
Unix za dziesiątej.
Cześć, muszę słuchawki założyć. Co?
Cześć, Mikołoś.
Cześć.
Co tam, jak tam?
Nie mam, nie mam, nie mam pocisków.
No ja se...
Aha, serio?
Ja sobie stoję na przykład u Szuna na tym.
No, skończyłem.
To strzelaj!
Ja to stoję u Szuna.
Czy ty masz działko?
Y, czołg był tam na tym, yy, na jedzie, o właśnie tam.
Sorry, ten reload mi nie pomaga.
O, prawie zabiłem Big Bernie Bota.
Dobra, wywalam stąd, bo u ciebie to nic się nie dzieje.
Nudy. O, i dwa! Podpalenie. Daj mi tego Isa dwójkę. Schowa się za budynkiem skubany.
Przynajmniej moje Big Bernie boty coś wydropią. O kurwa, coś jebnęło.
Co ja robię? Nie!
Hu.
I wyszedłem z czołgu i mam uzupełnianie broni od nowa. Hmm.
Rozstrzeliłem nam Big Bernie boty.
Tam jest dużo, tam jest dużo Bernie botów, wiesz o tym.
Ale o, ich czołgi rozstrzeliłem nasze Big Bernie boty.
A, ta, a tam jest dużo so, Sowiet Bernie botów.
Ha, zabiłem Big Bernie Bota.
Chodź!
Ej, zabiłem jakiegoś typa, bo wyszedł z czołgu, co?
A daj mi tyle trzeba opróć.
Ja strzelam na przykład z, z broni Big Bernie botów.
Czy tu jest naprawdę I S dwa? Tak jest, tu jest I S dwa.
O chuj, ammo się skończyło! Hu! O, zostawiam. O cholera, tu jest I S dwa!
No ja go sobie zniszczę. On już, on już nie działa.
On już...
On działa, ten przede mną.
Nie! To się wychyl. Nic ci nie zrobi.
Typa nie ma w nim.
O, już jest!
Odblokowuję go.
Już jest! Dobra, już go nie ma.
No bo ja mu zabiłem typa. Ja typa w nim zabiłem przez przypadek w ogóle z K M.
Aha, typ mi z pleców wyszedł, no dobra. Mikuś to w ogóle kamper.
No co ja mam <laughs> robić?
O, o, kolejny jest dwa. Płoń. Kurde.
No patrzcie, kto jest najle- kto ma największy wynik.
Cicho to. Jestem bardzo blisko ciebie. Jestem bliziutko, Paweł.
Ej, macie po lewej, po lewej typa macie.
O, widzę Isa, widzę Isa.
Czołg.
Właśnie mu gąsienicę zdjąłem.
Uuu, jak on bucha.
Uuu. Ale jeszcze, jeszcze żyje. On jeszcze żyje, wiesz o tym.
No wiem, widzę, ale...
Ale ja sobie znalazłem kampę.
Kampfa?
Pomagam ci tam, Shunix.
To dawaj tego Isa.
Dobra, mam... Mam ammo.
To dawaj tego Isa, dawaj tego Isa.
No, no, cały czas zostaje ode mnie.
O, zniszczony przedział amunicyjny.
O, Paweł!
A ja go zniszczyłem.
Brawo.
Do mnie kolejny strzela.
Tam jest coś, czy jeszcze strzela tam.
Staram się zobaczyć skąd, ale no nie widzę.
To Bernie Bodo, to Bernie Bodo mnie strzela chyba, wiesz?
Aha, no to X D.
Chyba.
Nie, nie.
Nie, to nie jest Big Bernie, bo to jest czołg.
Nie był. Tylko nie wiem skąd zabrać.
No ja się, ja próbuję naprawić ten czołg. Dobra, to już nie wiem możliwe, żeby go naprawić, chyba, wiesz, jednak.
Nie wiem, gdzieś tam nie. O, widzę Big Bernie boty.
No ja widzę Big Bernie, ja, ja widzę...
Flankują cię z prawej, Junior.
Co? Nie!
Flankują cię z prawej Big Bernie boty.
Zabij ich.
Jak ja mam ich zabić? Gdzie jestem, chłopie?
Nie wiem, Mikołaj, zabij ich.
Nie.
Zabij tych Bernie boty. Zabij, zabij te Bernie boty, do it.
O, widzę typa.
Nie wiem, ja jestem antyczołgowy, no.
Czekaj, spróbuję go zaznaczyć. Dobra, już jest koniec prawie tak.
I chyba widziałem tego typa skąd.
No kolejny do mnie strzela, pewnie znowu jakiś Is albo coś. O kurde. Ociul. Stwierdziłem.
Nie wiem, nie wiem skąd oni strzelają, nie?
Stwierdziłem. Go naprawianka znowu.
No to mi uszkodził skrzynię biegów. Ej, pomocy to.
Czy to czołg jedzie?
Czekaj, w tej grze jest opad pocisku?
Tak.
X D jest opad pocisku nawet.
No jest, ale taki mały.
E, po moje prawo jest jakiś czołg. Jakiś pyrpy. Aha, to jest... Aha, to jest X dwa?
Gdzie?
Czekaj.
Weź w niego strzel.
Ociul! Uuu! No nie! No nie, no kurde. P P D.
Ja typa nie widzę, nie?
Ej, ja tu mam typa, co do mnie strzela.
O, i właśnie ktoś go chyba robi.
A widzę, widzę, tam typa.
Paweł już dwa czołgi zniszczył, kurde. Ech.
Bo jestem focus sniper.
Ja nie mogę nikogo zabić w ogóle.
Zatem ja mam pociski A P C R.
A ja też mam A P C R.
Co to są A P C R?
Ej, T trzy cztery. No właśnie tam się przyjechało.
A nie, a nie, a nie, ale też cztery osiem pięć?
Dobra, dostał.
Ale o, ale osiem pięć?
Paukersonuję go. X dwa nadjeżdża.
Jadę, Paweł, do, do ciebie w twoją stronę już. Bo za chwilę ci pomogę snajpić ich.
Dostał ten X dwa.
Jezu, Paweł zaraz kolejnego zabije. Krzaki widzę, dobra, już widzę.
Ten X dwa już chyba nie żyje.
Żyje.
Żyje? To ja nie, nie wiem. A no, żyje.
On jeszcze, jak on jeszcze żyje w ogóle, ty?
O, zniszczyłem!
No, Mikuś!
A!
Czy widzę następnego chyba typa?
Pojazd zniszczony, no tam jest na górce tamtej, o.
No właśnie wiem, no tam próbuję się wstrzelić.
Skrzynia biegów. Coś mu nie trafiam go teraz.
No właśnie też nie mogę go trafić.
Ja zniszczyłem zbiornik paliwa.
Dobra, zniszczy silnik, zniszczony silnik.
Dobra, dostał, dostał, ja, ja go trafiłem.
Czy, czy on ucieka?
Tak, ucieka.
Przecież on dostał silnik. Zniszczę mu silnik przecież.
To może innemu.
Więc przecież tam jest jeden na polu. Tylko już zniszczył.
On już umarł chyba.
Ta.
Ja bym sobie w sumie trochę podjechał, bo...
O, mam czołg, mam czołg na dole, na czołg na dole.
A tu tutaj Szun obok mnie stoi.
Czołg na dole jest. On się na mnie pluje.
O chuj!
A on mnie nie przebije.
No mnie też nie przebił, bo we mnie nie strzelił.
To we mnie strzelił już raz, ale... Aha.
No ja widziałem właśnie, dlatego powiedziałem o chuj, strzelił.
On mnie nawet nie trafił chyba, nie wiem.
Nie widzę nikogo.
No to ja mam cztery pociski, nie?
Tam Paweł nikogo nie ma już. Tam Paweł już nikogo nie ma, spokojnie.
Nie wiem, przez Polskę no jest.
Bernie bot na dwóch, nie wiem. Nie obchodzi mnie to. Tam jest jeden.
No właśnie, ale ja go nie widzę, co jest problem. Bo ja sobie trochę podjadę, bo ja stąd nic nie widzę.
Kurde, jeszcze nie trafiłem w Bernie Botę. Ej, ale jaki zmasowany atak Bernie Botów.
Ale te Big Berlin Boty to są kurde jakieś Big Chungusy.
Nie trafiam w ogóle w takie ludzki. O, wjeżdżaj dwa. Przedział amunicyjny zniszczony. Uszkodzony korpus. Schował się.
Ich zajadę kurde jakoś dziwnie.
Tam jest... To nie jest Bernie Bot. Kurde, to jakiś kolbryna za chwilę tam przyjedzie.
Au, oberwałem od czegoś.
Od Isa dwójki może, albo od Big, albo od tego.
A co to?
Kurwa, sam się zobaczyć skąd dostaję, ale...
Bo od Bernie Bota.
To, to wygląda tak, jakby Big Bernie Bot do mnie napierdzielał. A nie, ten od Mikusia do mnie nawala.
Ej, pa.
O, Mikuś, zniszczyłeś go.
Tak. Znaczy nie, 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 ktoś innego zniszczył. Dobra, zabijcie mnie. Zabijcie mnie, Big Bernie boty. Dawaj. Dawajcie. Umarłem.
<laughs> Zobacz z czego! O kurde.
No mówię, że mnie.
Dobra, to ja się teraz naprawiam.
Ale patrz z czego!
Z bazuki.
No właśnie. Jeszcze powiem, że jest bardzo blisko, to w ogóle będzie przypał. O, jedzie!
Widzę, dostał.
Ja się już wychylam.
Typ jak wyrywa od wszystkich.
Dostał drugi raz.
Dobra, zabity.
Jeszcze tam, gdzie zaznaczyłem, jest jeszcze tam cały czas czołg jeden.
Zastrzelony.
Cały czas tam jest czołg.
Big Bernie Boty przela- przełażą.
Dobra, się zostawić.
Nie wiem, rozpędzam full auta w tym Big Bernie Boty.
Kurde, ja już zginąłem trzy razy, a mam dopiero dwa tego. Dwa fragi. Super. K D.
O, X zabiłem Big Bernie Bota.
K D na minusie normalnie.
Ja mam na plusie, mam pięć, trzy, trzy. W sumie mam trzy czołgi zniszczone X D.
No.
Ja już mam nawet pociski anty-Big Chungusowe.
Super. A P C R.
Nie, przeciw Big Chungusowe, czyli K, K, C K M, a nie.
Nie, tam tak jak mówisz o Big Bernie Botach, to mi się też przypomina czołg, nie wiem czemu.
Karabina maszynowego.
No, naprawdę jeszcze stanął w miejscu, ty, no jakiegoś.
Kurde, to są Big Bernie Boty.
Gdzie są jakieś?
Widzimy jakieś typiarze, czy nie?
Nie widzę.
To weź mi powiedz jak jakiś, zobaczymy, to ja sobie teraz naprawię czołg.
Gościu ma w ogóle sześć tych zgonów już. A z naszej drużyny ma... Gościu ma zero zgonów, ma pięć, ma... Jezus. Naucz mnie grać. Gościu ma sześć fragów i pięć czołgi, pięć czołgów zniszczonych, zero, zero tego.
Mam laga.
Zero zgonów.
Przerąbany.
X dostałem laga. Nie gadaj, że mi wywali Heroes and Generals, bo taka bitwa. Mm.
Na prawo, Mikołaj, na prawo, na prawo, na prawo.
Aha, X D.
Gdzie?
Heroes and Generals mi się skraszowało.
Is dwa.
Widzę.
Zniszczona gąsienica, on już nie pojedzie dalej.
Mhm.
Tam jest.
No nie, no nie gadaj, że muszę Alt F cztery kliknąć.
Go away.
A, jebany.
Robię.
I need your help.
A, jebany się nie
Kurde, zamek armaty mi wszystko mnie niszczy. Dobra, po mnie.
Yeah. Jak mi zresetuje staty, to będę mniej smutny.
Dobra, już jest po mnie. No. Nie, nie, nie zarejestrowałeś się cały, cały masz te same staty. Cały czas masz te, cały czas masz te same staty, co wcześniej miałeś.
Zniszczyłem! A nie, asysta, dobra.
Dobra, idę na Big Bernie boty. Zabiję je. Klucze.
A nie, dobra, nie zresetowało mi.
X D umarłem.
Fajne te cztery osiem pięć.
Te Big Bernie boty są przejebane.
Kurde, War Thunder lepszy chodzi o strzelanie. Ała. No bez... Ty, Big Bernie boty mi strzelają przez ścianę. Znaczy przez, boże, przez... Yy, nie ścianę, tylko przez tego.
No.
Przez krzaki.
I co teraz Big Bernie boty?
Nie wiem, jadę czołgiem lekkim. Ty Mikołaj masz czołg średni, bo...
Nie.
Jak nie masz? Masz.
Nie mam. Ten co teraz jadę jest lekki.
Aha. Bo u, u nas są same jej tego... Jak panzery, jakiś czołg lekki jeden ten podstawowy.
Ty gnoju.
Co się stało?
Cela mnie papsnął.
Ja do Pawła też strzeliłem. Paweł, co ty robisz?
Nie wiem. Aha, bo tu drzewo stało. X D.
Tutaj drzewo stoi. Dewastacja środowiska.
Zgłoszono.
Nie!
Najgorzej. Dobra, wygraliśmy to.
No, trzy gwiazdki, bo za Big Bernie boty.
To może tak szczerze, już takie normalne coś.
O, o siedem, osiem, siedem tysięcy zarobiłem. Byłem trzeci w teamie.
To ja zrobię mi.
O! Ej, poczekaj, bo...
I czemu mi...
Co? W ogóle jakiś update, bo ja nawet nie wiem, że takie są postępy już teraz. Takie coś jest. Kurde.
No był.
To dawajcie normalną bitewkę. Dawajcie szturm wezmę.
Ale z czołgami czy bez?
No czołgami no.
Czekaj, no to ja daję. Bo mi się coś zepsuło.
No i że będą czołgi średnie. Z- Teraz będą sto pięćdziesiąt osiem tysięcy na, na M P czterdzieści.
Czekaj, a coś sobie sprawdzę. A ja coś sobie sprawdzę. Gdzie to się pisało akurat?
No i jak tam Phoenix odcinek?
Dobrze.
Mam nadzieję, że już wleciał na... Na, na twojego ten...
Jeszcze nie, no bo Miko Mikołaj wysyłam.
Kanał.
Retomoto. Kurde, myślałem, że coś znowu myśleli w tym. Dobra, to ja stopuję to nagranie i najwyżej kolejny tam Mikołaj, Mikołaj tam wklei albo coś.